Siema widzowie, witajcie na Dzikiej Dolinie z serii Spadek po Seniorze. Znajdujemy się w kuchni, bo tam jestem po obiedzie, zjadłem sobie obiad. No i teraz pojadę na pole, tam jeszcze jedno pole mi zostało do sprasowania. Jak oglądaliście ostatni odcinek lub nie, to zapraszam. To tam kończyłem właśnie żniwa i zacząłem prasować. Tam jedno pole, tam za oborą. No i te pole już sprasował już po odcinku. No i zaś potem tam przy drodze jeszcze jedno pole sprasowałem. No i tam mi zostało tam na górach. Tam jeszcze nie byliście w ogóle, jeszcze tego nie nagrywałem, więc dzisiaj pojadziemy to nagrać, ten odcinek tutaj ze sprasowania słomy tam, bo to tam te pole w ogóle jeszcze nie pokazywałem na tym kanale, także chodźcie za mną, idziemy na podwórko. O, tu zamknę sobie drzwi. Tu widzicie 30 z prasą uszykowana. O, widzicie, coś się chmurzy, no kurczę, żeby nie padało, bo jeszcze tam jedno pole no, do sprasowania, żeby ta suma nie była mokra, bo zaś potem zapleśnieje i znowu będę musiał czekać, nie? Także jadymy na pole, nie będę czekać. O, 30 zapaliła. No, ostatni kawałek mi został do sprasowania. Pojadymy tam. To jest ogólnie te pole, tak jak mówiłem wcześniej, w ogóle jeszcze tego nie nagrywałem. Na tym polu nic, żadnego filmu. O, tutaj już to sprasowałem, jak widzicie sami tutaj. Tu zaczynałem właśnie, kończyłem odcinek na tym polu ostatnio. O, sobie przejadę tutaj, bo to jest droga polna. Z tą drogą pojadymy sobie na te pole. Te pole też tam jest dosyć górzyste, ale znaczy się jest w górach, ale na górze, o tak powiem, jest na górze, ale jest takie, nie jest dosyć mocno strome. Jest dosyć spoko, nie? Na tym polu tam jest. Przejadziemy sobie tutaj tą drogą, bo jest szybciej, bo tam mógł asfaltem też ja w sumie, ale tam będzie trochę dalej. Ale czekaj, chyba zabłądziłem. Albo nie, właśnie ten też dojadymy. Ale ten nawet będzie bliżej w sumie. O, tak sobie jadymy powoli. Nikt nie przechodzi. O, czysto, można jechać.
To chyba najdalej pole położone od mojego gospodarstwa, bo prawie 1,5 kilometra tutaj jest ma to pole. No i w sumie najmniejszy kawałek tutaj jest, bo tu chyba jest 0,8 hektara. Dwie morgi. No, dwie morgi, ponad dwie morgi tam jest. Bo dwie morgi to jest pół hektara, nie? No to tam jest chyba prawie 3 morgi. No, coś takiego. Bo jedna morga ma 0,25. Coś takiego. No i tu sobie zaczniemy. To jest to pole tutaj. Mogliście go nie widzieć, bo nigdy nie nagrywałem tutaj. Więc dzisiaj będzie pierwszy odcinek. No co prawda powtarzam się, już trzeci raz to mówię. O, rozłożymy sobie tutaj prasę. Otwarte. No, sznurek mam, bo ostatnio mi się skończył. Musiałem jechać do Agromy i kupić. Więc kupiłem tam dwie szpulki z sznurka, więc mi się wydaje, starczy w zupełności. Także jadymy. O, kręci się, można jechać. Myślę, że jeszcze w tym odcinku zdążę pozbierać te snopki, chociaż z jednego kawałka, z jednego pola tutaj. Przynajmniej mam taką nadzieję. No i może zaś kolejny odcinek nagram już tutaj uprawy pożniwnej, czyli zrobimy podorywkę. Do podorywki mam kultywator, bo pługa nie mam, pług mam znaczy się, ale trzykibowym pługiem to ciężko będzie się tu robi podorywkę, bo realnie da się robić, tylko tutaj idzie wyregulować tutaj w tej grze, znaczy się wysokości i w ogóle to będzie jakoś dziwnie wyglądać. No i kultywatorem się daje szybciej zrobię, bo 2 metry bierze, a pług bierze tylko pół metra miałaby właściwie, czy tam metr. Nie, w sumie metr mi bierze tutaj ten pług, więc no trochę czasu mi by to zajęło, żeby to pole zrobić, więc kultywatorem będzie szybciej. No i zaś potem może będę obornik wozić, zobaczymy. Gnojowice i tak dalej.
No i może jedno pole wapnuję, damy wapno, bo tam brakuje, tam przy drodze, tam chyba na tych górach, co pokazywałem ostatnio, na tym polu, co kosiliśmy jęczmień, to tam damy wapno, bo tam brakuje wapna. No i zaś potem się zaczną siewy tutaj, nie? Już wtedy może być około września, będziemy siać pszenicę, może jęczmień. No i potem koło domu się zrobi porządki, bo tam, tak jak wcześniej mówiłem, znaczy się w poprzednim odcinku, tam chciałem powycinać ten las, te drzewa tam i tam chcę zrobić miejsce i tam postawić szklarnię albo jakiś tunel foliowy i te tam sałatę sobie posadzić, nie? W tym tunelu. I może truskawki posadzimy tam jeszcze. Tak, żeby jakoś się rozwijać, nie? Powoli do przodu, nie? Bo kurczę blade na tych tutaj, z tych pól tutaj to szału nie zrobię, z tego zboża 3000 i może ile zarobię, może z 5000 max, 6, więcej chyba nie zarobię, nie? A ze świń też szału nie ma, bo muszę rozbudować obory, a nie stać mnie póki co. Bo mam 3000 aby tutaj. A tak myślałem sobie właśnie, że te drzewo tam sprzedam, jak powycinam. A tam dosyć te drzewa są wysokie, więc super deski by tam były z tego, bo to sosny. No i tam chyba dwa dęby są, więc w sumie to aby sprzedał to drzewo, to jeszcze bym w sumie coś tam spieniężył i tam by sobie postawił te tunele. Taki był plan, nie? Albo z tych drzew zrobimy jakiś tunel. No albo jakieś sady sobie posadzimy tam obok. Może parę drzew tam posadzimy. Może z 20-30 drzew śliwek. Nie wiem, trzeba pomyśleć. Albo właściwie tak zrobię, może posadzę te śliwki. Się dokupię jakiś opryskiwacz używany do 30 i będę pryskać. No i te pole już mamy skończone. To takie zostało, ale już tego się tam nie da spresować. O, presa złożona. Jadziemy na gospodarstwo po przyczepę. Albo przyczepy. No właściwie tutaj na jedną przyczepę mi to weszłoby. Może jedną przyczepą przyjadę tutaj na to na te pole, znaczy się.
O, jedzie samochód. O, zatrzymał się, przepuścił mnie, dziękuję. Możemy jechać. <laughs> O, i tu sobie skręcimy, zaraz pojedziemy sobie tędy. Jest w sumie bliżej tędy. Teraz górki, będzie ładnie, to szybko zjadymy tutaj. Oby tylko nie padało, oby się zdążył to pozbierać tą słomę tutaj. No, mam nadzieję, że pozbieram, chociaż na tych górach, znaczy się tam na tych górach, tam gdzie my byli właśnie, że zdążył to pozbierać tą słomę chociaż i tam jakieś jedno pole sobie mógł podorywkę zrobić, nie? To by było spoko. Tutaj to się pozbiera szybko, bo tu jest blisko akurat. No i tam też, a najważniejsze tam na tych górach pozbierać, bo zaś potem raz był taki przypadek, spresowałem snopki i przyjeżdżam, patrzę, a snopków już nie ma, wszystko kurde pozbierane i ktoś mi pozbierał, nie? Za mnie. <laughs> Były snopki i snopków nie było. <laughs> Już taka sytuacja raz była tutaj. Niestety. No, tu sobie ładnie podjadymy. No i tutaj ładnie sobie presa tu zostanie. No w sumie już teraz jej nie będę używał, dopiero na przyszły sezon. Bo snopki wszystkie zrobiłem. Ale tutaj ładnie zaparkujemy. O, tu sobie niech stoi. No i teraz sobie weźmiemy przyczepę. Sobie ładnie podczepimy. No, przyczepa podczepiona, tak wygląda. Tylko muszę tu otworzyć burtę.
Albo w sumie burty nie trzeba otwierać, bo tutaj to snopki to ja zapomniałem, bo kiedyś na SKR-ach to jak my kładli baloty, to było trzeba otwierać burtę, no i mi się kurde pokręciło coś. Przepraszam tutaj. O, jeszcze jadymy. Oj, coś tutaj się zahaczyło. O, jest dobrze. Przyczepa, widzicie sami, jest ładnie tutaj pomalowana. Sam odnowiłem tutaj, blachy musiałem tutaj pospawać i tutaj wymienić ten spód tutaj, podłogę, bo była dziurawa już. No i boki też tam ordzewiały były i było trzeba ładnie przemalować tą przyczepę i sobie pomalowałem na zielono-czerwoną taką, która tak się ładnie prezentuje. Więc mi się wydaje, że teraz jest kozak, nie, ta przyczepa. No ogólnie całość mi remontu wyszło tej przyczepy około 2000. Także w tanich pieniądzach mi to wyszło. Bo jeszcze materiał miałem tam za stodołą, tam leżały takie stare blachy, że tak powiem, i no i szło jeszcze z czegoś uzyskać coś, nie? Odzyskaj materiał. Widzicie tam oddali, tam widzicie te snopki ktoś zrobił. Jeszcze nie pozbierali tam. O, tutaj widzicie pod lasem parę snopków jest. A to jakieś większe snopki są, to jakaś większa presa musiała być. To pewno turem ładują, bo ręcznie nie dałoby rady chyba. Jak z daleka takie wielkie są, to a takie moje są małe. Więc to tam chyba tylko turem ładowania takich snopków, albo jakąś maszyną specjalną, co tutaj ładnie tu ładuje cyk i tutaj układa, nie? Niestety my musimy ręcznie układać, bo takiej maszyny nie posiadamy do układania snopków. Stety albo niestety. O, sobie podejdziemy dalej do przodu.
No nawet myślę, że dłużej by trzeba układać tych snopków, bo wszystko chyba wejdzie. Mam taką nadzieję. W sumie tak, bo ile to zostało? Tam parę, aby nawet pełna przyczepa nie będzie. W sumie trochę tu poukładam, ale dużo nie ma co się bawić tutaj z tym. Tym bardziej za chwilę może padać. O kurczę blade. Tak, cyk. O, wyskoczyłem z przyczepy. O. O, tu sobie podałem trochę bliżej. O, tu mi wyleciał snopek. No takie snopki ważą około 30 kg. Tak mi pokazuje tutaj. O, 700 litrów ma słoma tutaj 30 kg waży. Taki snopek jeden. Czy mało, czy dużo? Ciężko powiedzieć, raczej dużo. Jak taki snopek, no widłami taki dźwigać to jest trochę, nie? Jeden snopek to poko, a jak takich 1000 snopków naźwigać się, to jest to robić, nie? Przynajmniej można sobie zrobić siłownię taką tutaj, że tak powiem. <laughs> No i snopki tu pozbierane. O wszystkie. Możemy jechać na gospodarstwo.
No już prawie dojeżdżam na gospodarstwo tutaj. Już jest blisko właściwie. Już z niedaleka widać moje pole. No i takim akcentem zakończymy ten odcinek. Także trzymajcie się, widzowie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć. Nie zapomnijcie o łapce w górze.